Hej, jestem Oskar.
Cześć, jestem Oskar. Dziś zrobimy Ci kompletny przewodnik po automatyzacji biznesu w Polsce.
Ale zanim zaczniemy, mam do Ciebie pytanie. Ile godzin wczoraj spędziłeś w pracy?
Jeśli odpowiedź brzmi więcej niż 8, to najprawdopodobniej robisz coś źle.
Nie, nie mówię, że jesteś leniwy, mówię, że prawdopodobnie robisz rzeczy, które maszyna mogłaby za Ciebie zrobić szybciej oraz lepiej.
Automatyzacja to nie jest magia, to nie jest coś tylko dla wielkich korporacji i definitywnie nie musisz być programistą, żeby z niej korzystać.
W tym filmie pokażemy Ci dokładnie, czym jest automatyzacja, jak działa w praktyce w polskich firmach i jak możesz zacząć już dzisiaj.
Na końcu tego filmu będziesz wiedział więcej automatyzacji niż 90% właścicieli firm w Polsce.
Pierwsza rzecz, którą musisz zrozumieć o automatyzacji, to to, że nie chodzi o zastępowanie ludzi robotami.
Chodzi o to, żeby ludzie przestali robić rzeczy, które roboty mogą zrobić lepiej.
Wyobraź sobie, że każdego dnia musisz przepisywać te same informacje z e-maili do Excela, albo że co tydzień robisz ten sam raport, kopiując dane z 5 różnych miejsc.
Albo każdy nowy klient musi wypełnić formularz, który potem i tak musisz ręcznie wprowadzić do systemu. To wszystko to idealni kandydaci do automatyzacji.
Ale żeby to zrozumieć, musimy najpierw odpowiedzieć na fundamentalne pytanie, czym właściwie jest automatyzacja?
W najprostszych słowach automatyzacja to system, który potrafi wykonywać zadania bez bezpośredniej interwencji człowieka.
Ale w kontekście biznesowym automatyzacja to sposób na połączenie różnych narzędzi i systemów tak, żeby dane przepływały między nimi automatycznie. Weźmy konkretny przykład z polskiej firmy. Masz sklep internetowy, a klient składa zamówienie na stronie.
W tradycyjnym podejściu ktoś musi ręcznie przepisać dane z zamówienia do systemu magazynowego, a potem ktoś musi wystawić fakturę, ktoś inny musi wysłać e-mail z potwierdzeniem, a jeszcze ktoś inny musi zaktualizować stan magazynu. To są cztery różne osoby robiące rzeczy, które system mógłby zrobić w 2 sekundy.
Z automatyzacją wygląda to tak. Klient składa zamówienie. System automatycznie przekazuje dane do magazynu, automatycznie wystawia fakturę i automatycznie aktualizuje stan magazynu.
Teraz pewnie myślisz sobie, okej, brzmi fajnie, ale jak to działa w praktyce? Automatyzacja składa się z kilku kluczowych komponentów, które działają razem jak zespół. Pierwszy to trigger, czyli wyzwalacz. Jest to wydarzenie, które uruchamia całą automatyzację. W naszym przykładzie ze sklepem triggerem było złożenie zamówienia przez klienta. Drugi komponent to narzędzia i integracje.
Są to wszystkie aplikacje i systemy, z którymi automatyzacja musi się komunikować. W przypadku sklepu internetowego to może być strona sklepu, system magazynowy, system fakturowania, e-mail marketing i cokolwiek innego.
Trzeci komponent to logika biznesowa. To są reguły, według których automatyzacja ma działać. Na przykład, jeśli zamówienie jest większe niż 1000 zł, wyślij e-mail z kodem rabatowym, a następnie zakupy. Jeśli klient to pierwsza wizyta, dodaj go do sekwencji e-mail powitalnych. Jeśli produkt kończy się na magazynie, wyślij notatkę do menadżera.
Czwarty komponent to dane i pamięć. Automatyzacja musi gdzieś przechowywać informacje i pamiętać, co już się wydarzyło, żeby nie wysyłać tego samego e-maila 3 razy, albo żeby pamiętać, że ten klient już dostał rabat w tym miesiącu.
Ale tu jest najważniejsza rzecz o automatyzacji. Nie musisz budować wszystkiego naraz. Większość firm zaczyna z zautomatyzowania jednego prostego procesu. Sprawdza, czy działa.
A potem stopniowo dodaje kolejne elementy. To jak uczenie się jazdy samochodem. Nie zaczynasz od razu od rajdów, zaczynasz od jazdy po pustym parkingu.
Najczęstsze wzorce automatyzacji w polskich firmach można podzielić na kilka kategorii. Pierwszy to przepływ danych między systemami. To są automatyzacje, które przenoszą informacje z jednego miejsca do drugiego. Na przykład nowy lead z Facebook Ads automatycznie trafia do CRM-a, albo dane z systemu magazynowego automatycznie aktualizują stronę internetową.
Drugi wzorzec to powiadomienia i alerty. System monitoruje określone warunki i reaguje, gdy coś się po prostu zmieni. Na przykład, gdy stan magazynu spadnie poniżej 10 sztuk, system automatycznie wysyła e-mail do dostawcy z zamówieniem uzupełniającym. <laughs> Albo gdy klient nie płaci faktury przez 30 dni, system automatycznie wysyła upomnienie.
Zanim przejdziemy do trzeciego wzorca, jeśli chcesz zainwestować w automatyzację w swoim biznesie, pamiętaj, aby zajrzeć do linku w opisie. Znajdziesz tam kurs o tym, jak zacząć wdrażać automatyzację w swojej firmie już dziś za pomocą sprawdzonych metod i narzędzi.
Trzeci wzorzec to sekwencje komunikacyjne. Są to automatyzacje, które wysyłają serię wiadomości w określonych odstępach czasu. Na przykład nowy klient dostaje e-mail powitalny natychmiast po rejestracji. Po 3 dniach dostaje tutorial po tygodniu, dostaje ankietę satysfakcji, a po miesiącu dostaje ofertę specjalną.
Czwarty wzorzec to raportowanie i analityka. System automatycznie zbiera dane z różnych źródeł i generuje raporty. Na przykład co poniedziałek rano dostajesz e-mail z zestawieniem sprzedaży z poprzedniego tygodnia, albo co miesiąc system generuje raport z najlepiej sprzedającymi się produktami.
Piąty wzorzec to procesy zatwierdzenia. System automatycznie analizuje, kieruje dokumenty do odpowiednich osób w firmie. Na przykład, jeśli pracownik chce wziąć urlop, system automatycznie wysyła wniosek do jego przełożonego, a po zatwierdzeniu automatycznie aktualizuje kalendarz i system HR. Teraz pytanie brzmi, jak wybrać i od czego zacząć.
Nie wszystkie procesy nadają się do automatyzacji w równym stopniu. Najlepsi kandydaci to procesy, które są powtarzalne, czasochłonne i podatne na błędy ludzkie. Idealny proces do automatyzacji to taki, który robisz regularnie, zawsze w ten sam sposób i zabiera Ci dużo czasu.
Weź kartkę papieru i wypisz wszystkie powtarzalne zadania, które robisz w ciągu całego tygodnia. Takie jak wystawianie faktur, e-maili z ofertami, aktualizowanie całej Twojej bazy klientów, generowanie raportów, zarządzania Twoim kalendarzem.
Teraz obok każdego zadania napisz, ile czasu Ci to zabiera tygodniowo. Te zadania, które zabierają Ci najwięcej czasu, to Twoi pierwsi kandydaci do automatyzacji.
Zacznij od czegoś prostego, co możesz zautomatyzować w kilka godzin albo dni. Sukces małych automatyzacji da Ci pewność siebie i doświadczenie do budowania większych systemów. Jeśli chodzi o narzędzia, które masz do wyboru, to masz kilka opcji. Pierwsza to narzędzia no-code, które pozwalają budować automatycznie, bez programowania.
To są platformy jak Zapier, Make czy Microsoft Power Automate.
Te narzędzia mają interfejs typu przeciągnij i upuść, gdzie możesz połączyć różne aplikacje, zdefiniować logikę biznesową bez pisania zbędnych kodów.
Druga opcja to narzędzia low-code, które wymagają podstawowej znajomości programowania, ale są bardziej elastyczne.
Trzecia opcja to budowanie własnych automatyzacji od zera, ale to wymaga solidnych umiejętności programistycznych albo zatrudnienia programisty. Dla większości polskich firm narzędzia no-code są idealnymi miejscami startu.
Zapier łączy ponad 5000 różnych aplikacji i pozwala budować automatyzację metodą point and click.
Make jest bardziej zaawansowany, pozwala na bardziej skomplikowane logiki. Microsoft Power Automate świetnie integruje się z pakietem Office, więc używasz Outlooka, Excela, SharePointa. To może być właśnie Twój wybór.
Załóżmy, że masz firmę usługową i pozyskujesz leady przez stronę internetową. Tradycyjnie wygląda to tak, że ktoś wypełnia formularz na stronie, ty dostajesz e-mail z powiadomieniem, ręcznie wpisujesz dane do CRM-a, ręcznie wystawiasz ofertę, ręcznie wysyłasz e-maila z ofertą, ręcznie ustawiasz przypominajkę, żeby odezwać się za kilka dni.
Z automatyzacją to wygląda tak. Ktoś wypełnia formularz na stronie, system automatycznie dodaje go do CRM-a, automatycznie generuje spersonalizowaną ofertę na podstawie danych z formularza, automatycznie wysyła e-mail z ofertą i automatycznie tworzy zadanie w Twoim systemie zadań, żeby odezwać się na przykład za 3 dni. Ty nie robisz nic, ale lead dostaje profesjonalną obsługę w ciągu kilku minut zamiast kilku godzin czy dni.
Zamiast ręcznie wystawiać faktury na koniec miesiąca, system może automatycznie generować faktury na podstawie zrealizowanych usług albo dostaw. Może automatycznie wysyłać je e-mailem do klientów, automatycznie dodawać je do systemu księgowego i automatycznie tworzyć przypomnienia o płatności.
Zamiast ręcznie publikować posty na Facebooka, Instagrama, LinkedIn, możesz zaplanować cały miesiąc kontentu z wyprzedzeniem. System będzie automatycznie publikować posty o określonych godzinach, automatycznie odpowiadać na postawione pytania i automatycznie wysyłać notyfikacje o ważnych komentarzach. Ale automatyzacja to nie tylko oszczędność czasu.
To też eliminacja błędów ludzkich, lepsza systematyczność procesów i możliwość skalowania biznesu bez proporcjonalnego zwiększania zespołu, co wiąże się z kosztami. Gdy Twoje procesy są zautomatyzowane, możesz obsłużyć dwukrotnie więcej klientów bez zatrudniania dwukrotnie więcej ludzi. Teraz prawdopodobnie myślisz sobie, ok, brzmi fajnie, ale ile coś takiego kosztuje?
Większość narzędzi no-code ma plany zaczynające się od 10 do 50 dolarów miesięcznie. Zapier zaczyna się od 20 dolarów, Make od 9 euro, Microsoft Power Automate od 15 dolarów. Jeśli zaoszczędzisz sobie 9 godzin miesięcznie dzięki automatyzacji, a twoja godzina pracy jest warta choćby 50 zł, automatyzacja zwróci się sama w pierwszym miesiącu. Ale uwaga! Automatyzacja to nie jest magia, która rozwiąże wszystkie twoje problemy. Jeśli twoje procesy biznesowe są chaotyczne i nieprzemyślane, automatyzacja tylko zautomatyzuje ten chaos.
Przed zautomatyzowaniem chaosu upewnij się, że ten proces działa dobrze w wersji manualnej. Druga rzecz, automatyzacja wymaga utrzymania.
Narzędzia się aktualizują, API się zmienia, procesy biznesowe ewoluują. Musisz regularnie sprawdzać swoje automatyzacje i je aktualizować.
Zacznij spokojnie i stopniowo. Rozbudowywuj. Nie próbuj automatyzować całej firmy w jeden weekend. Zacznij od jednego małego procesu, przetestuj go, dopracuj, a potem dodaj kolejny na koniec. Kilka konkretnych kroków, które musisz już zrobić dzisiaj. Po pierwsze, wpisz wszystkie powtarzalne rzeczy, które robisz regularnie. Po drugie, wybierz jedno zadanie, które zabiera Ci najwięcej czasu i jest najłatwiejsze do zautomatyzowania.
Po trzecie, załóż darmowe konto w Zapier albo Make i spróbuj zbudować prostą automatyzację dla tego zadania. Automatyzacja to nie przyszłość, to teraźniejszość. Firmy, które nie automatyzują swoich procesów, będą w coraz gorszej pozycji konkurencyjnej względem tych, które to robią. Ale dobra wiadomość jest taka, że nigdy nie było łatwiej zacząć niż teraz.
Jeśli ten film był dla Ciebie przydatny, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. Napisz w komentarzu, który proces chciałbyś zautomatyzować jako pierwszy.
Do zobaczenia w następnym filmie.